Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad naszej sesji. Jest to uchwała 5.3 dotycząca zmian w budżecie. Oczywiście mówimy o budżecie bieżącym jeszcze, który należy uporządkować do końca, przed końcem tego roku. Głos oddaję pani skarbnik.
Ponadto wnosi się jeszcze środki w związku z otrzymanym prawomocnym wyrokiem Sądu Okręgowego w Lublinie. Kwota 96 500 w celu zabezpieczenia środków na zapłatę zasądzonej kwoty odszkodowania z tytułu potrąconej kar umownych. Realizacja tego wyroku musi nastąpić natychmiast, w związku z powyższym i zasadnym jest wprowadzenie tych środków do budżetu. 64 144 z tej kwoty są to kwota zwróconych środków z kary umownej. Kwota 23 970 są to odsetki ustawowe i koszty postępowania sądowego 8386 zł.
Dziękuję. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Proszę bardzo, radna Janina Klimczuk.
Chodzi właśnie o ten wyrok Sądu Okręgowego w Lublinie i konieczność zapłaty tych 96 500 zł już teraz i natychmiast. W związku z tym pani skarbnik nam mówiła, ale nie znała szczegółów. Wiemy, że wyrok już jest, nie ma jeszcze uzasadnienia, ale liczymy na to, że skoro reprezentantem w tej sprawie był i w pierwszej, i w drugiej instancji pan mecenas nasz, że padł wczoraj wniosek o to, aby poprosić i zawnioskować, aby pan mecenas nam wyjaśnił bliżej tęże sprawę, ze względu na to, że jest to kwota prawie 100 tysięcy, w związku z tym jest to poważna kwota, jak przy tych brakach, które mamy, i w związku z tym bardzo bym prosiła o informację szczegółową w imieniu wszystkich nas radnych. Bardzo dziękuję.
Jeszcze radny Mariusz Czuj chciał zadać pytanie, proszę bardzo.
Tak, ja prosiłbym pana mecenasa o uzupełnienie, bo Sąd Okręgowy to jest druga instancja, a też był wyrok pierwszej instancji i też było uzasadnienie. I prosiłbym powiedzieć, w jakim terminie, tak, sąd pierwszej instancji wydał wyrok, bo mi się wydaje, że to przerwa była między pierwszym a drugim wyrokiem kilka miesięcy, a myśmy tak naprawdę wczoraj na sesji, na komisjach oficjalnie dowiedzieli się, że musimy dzisiaj zagłosować, żeby no, miasto ze środków budżetu, no tak w sumie wydaje się, że lekką ręką 96 tysięcy musieli kary zapłacić. No, moje pytanie jest takie, dlaczego tak późno dowiedzieliśmy się, tak naprawdę w ostatniej chwili, kiedy wyszło na to, że no, musimy jednak ponieść karę. Przecież był wyrok pierwszej instancji sądu i moglibyśmy zostać poinformowani, a jako radni nie zostaliśmy. Także stąd moje pytanie, dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo, pan mecenas.
Szanowni Państwo, więc pierwsza rzecz, najważniejsza, to jest taka, że firma eltast, która instalowała u nas oświetlenie LED w gminie, wykonała to oświetlenie po terminie. Oznacza to, że zgodnie z umową mieliśmy obowiązek naliczyć dwukrotnie karę, my naliczyliśmy karę dla Eltastu. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, co chyba nie do końca tak jakby wybrzmiało i jest to, wydaje mi się, ważne. Proszę Państwa, to gmina miejska Włodawa naliczyła dwukrotnie Eltastowi na kwotę 64, przepraszam, ponad 74 tysiące, tam 74,5 tysiąca prawie, dwukrotnie naliczyła karę, bo musiała naliczyć tą karę w związku z umową, z nieterminowym wykonaniem umowy przez eltast. I proszę Państwa, te 74 tysiące zostały potrącone z wynagrodzenia Eltastu, czyli eltast nie otrzymał całej kwoty za wykonanie umowy, tylko ona została właśnie, te 74 tysiące, mówiąc tak, no kolokwialnie, zostały zatrzymane na koncie gminy.
I taki był obowiązek gminy. Eltast złożył pozew do sądu rejonowego. I teraz ja dokładnie sobie wynotowałem, bo pojawiły się takie jakieś wątpliwości, że no sprawa trwała długo, że są takie duże odsetki. Dlaczego? Więc ja już Państwu wytłumaczę dlaczego. Pozew Eltastu, proszę sobie nawet zapisać, jeśli, bo to naprawdę jest istotne. Pozew eltast wpłynął do Sądu Rejonowego Lublin Wschód z siedzibą w Świdniku w dniu 13 stycznia 2020 roku. Odpowiedź na pozew, złożona przez, no w imieniu gminy przeze mnie, została złożona w dniu 3 lutego, czyli 2 tygodnie. Taki zresztą jest termin na złożenie. I proszę Państwa, czyli sąd mógł procedować teoretycznie od lutego 2020 roku. Sąd wyznaczył termin rozprawy pierwszej na 17 marzec 2020. Ten termin został odwołany z uwagi na chorobę sędziego. Kolejny termin został wyznaczony na 19 sierpień 2020. Termin został znowu odwołany. Cały czas odsetki biegną, przypominam, bo odsetki są od momentu złożenia pozwu. Został odwołany. Kolejny trzeci termin został zaplanowany na 30 kwietnia 2021 roku. Wcześniej był sierpień 2020. Termin ten, proszę Państwa, co został zrobiony? Odwołany. Czwarty termin został wyznaczony na 26 styczeń 2022. Co się stało z tym terminem? Został odwołany. Mogę wydrukować z portalu sądowego, jeśli ktoś nie wierzy. Kolejny termin, proszę Państwa, został wyznaczony na 7 luty 2022 i zmienił się sędzia sprawozdawca. Mówiąc ogólnie, wcześniej był pan sędzia, no, który chorował, a została w końcu wyznaczona przez sąd pani sędzia. O tak już bardzo ogólnie. Więc proszę Państwa, pierwszy termin rozprawy odbył się po ponad 2 latach od złożenia przez Gminę Miejską Włodawa odpowiedzi na pozew. Cały czas przez 2 lata biegną odsetki. No, ani ja, ani Gmina Miejska Włodawa no nie ma wpływu na stan zdrowia sędziego. Kolejna rzecz. Kiedy zapadł wyrok? Pierwszej instancji to, co tutaj pan radny Czuj powiedział. 8 luty 2023. Czyli rok i jeden dzień po pierwszym terminie rozprawy. To uważam bardzo szybko. Wyrok pierwszej instancji jakby nie przekonał, znaczy mnie jak mnie, ale no, mojego mocodawcy, czyli Gminy Miejskiej Włodawa. Została złożona apelacja. Wyrok drugiej instancji, czyli wyrok już prawomocny Sądu Okręgowego, został ogłoszony, bo też sąd odroczył ogłoszenie wyroku o 2 tygodnie. A później jeszcze o tydzień, jeśli się nie mylę. Mogę sprawdzić dokładnie co do dnia, jeżeli ktoś by chciał. Ale finalnie wyrok został ogłoszony 20 listopada 2023, czyli po 9 miesiącach od wyroku pierwszej instancji. No tak, takie są terminy sądowe, nie mamy na to żadnego wpływu. Od razu chciałem powiedzieć, że wszystkie terminy, które były odwołane, jakby nigdy nie było to jakby winą w cudzysłowie, wina nie leżała po stronie gminy miejskiej, czyli na przykład ja na szczęście nie chorowałem, pan burmistrz nie chorował, świadkowie nie chorowali i tak dalej. A też to był czas taki, no widzą państwo, pandemiczny. Więc proszę państwa, przez 2 lata sprawa leżała w sądzie i były naliczane odsetki. Więc proszę państwa, gdyby tego nie było, to proszę sobie z tych odsetek 23 tysiące odjąć 2/3. Jak państwo odejmą 2/3, to wtedy będzie to, znaczy ja to tak jak szacunkowo uważam, że gdyby nie było tej, no tych odwoływania terminów rozpraw, na które nie mieliśmy wpływu, to te odsetki, całe te koszty, to jest mój szacunek, proszę nie łapać się za słowo, bo co do grosza tego nie policzyłem, to jest około 6-7 tysięcy by było, a nie 23.
Więc stąd, proszę Państwa, to wynika. Kolejna rzecz. To, że została złożona apelacja, no na co ja no, jakby też to rekomendowałem. I ta rekomendacja została przyjęta przez Gminę Miejską Włodawa, prawda, czyli przez mojego mocodawcę. No dała to, że sąd częściowo, sąd odwoławczy, częściowo obniżył kwotę, którą teraz trzeba zapłacić. Tam około, to jakieś około 20%. Tak, no też co do grosza to proszę pytać panią skarbnik, bo ja niestety nie mam tego wyliczenia. Proszę Państwa, cały czas proszę mieć na uwadze to, że my nie płacimy żadnej kary, nie płacimy żadnego odszkodowania, tylko tak, my zatrzymaliśmy 74 tysiące i z tych 74 tysięcy teraz, no niestety plus te nieszczęsne odsetki, które już Państwo widzą dlaczego były. To około 80% sąd stwierdzi, że my mamy rację tylko w około 20%, a resztę z tej zatrzymanej kwoty, która przez cały czas była na koncie Gminy Miejskiej Włodawa, musimy oddać Eltastowi. Ktoś zapyta, być może ja uprzedzę jakieś pytanie, ktoś zapyta, no dobrze, to dlaczego takie wysokie były naliczone te kwoty kary? Przepraszam bardzo, bo myślałem jakieś pytanie do mnie, przepraszam. Ktoś zapyta, dobrze, to dlaczego tak wysokie kwoty były naliczone? No może trzeba było mniejsze naliczyć, ale tylko raz może trzeba było naliczyć. No proszę Państwa, no nie. Nie, dlatego, że umowa w tej kwestii była absolutnie jednoznaczna. Proszę Państwa, gdybyśmy, i to jest też no, moje takie stanowisko, które od początku prezentuję, tak zresztą z panią skarbnik konsultowane, z panem burmistrzem, mieliśmy obowiązek naliczyć te kary umowne, gdybyśmy ich nie naliczyli, proszę Państwa, to były środki unijne. Gdybyśmy podczas kontroli wyszło, że my nieprawidłowo te środki wydatkowaliśmy, czyli zapłaciliśmy kwotę nie do końca należną, co sąd potwierdził, wprawdzie w części, ale potwierdził, to proszę Państwa, mielibyśmy zwrot środków unijnych z odsetkami skarbowymi, proszę Państwa. To byśmy mieli nie 23 tysiące, tylko byśmy mieli znacznie więcej. Więc stąd to, proszę Państwa, wynika. Ja powiem tak, że tak jak przynajmniej jak do mnie dotarły informacje, to całe jakby to takie nieporozumienie wynika z takiego no, błędnego przeświadczenia, że my musimy jakąś karę zapłacić. Nie. Nie, to my naliczyliśmy zgodnie z umową, co zresztą sąd przyznał, że naliczyliśmy karę zgodnie z umową w wysokości takiej, jak powinna być naliczona zgodnie z umową, prawda? Z tym, że ten jakby zakres, proszę Państwa, ja może zdradzę taką troszkę no, kuchnię procesową, znaczy zdradzę, no, mają Państwo prawo to wiedzieć. Proszę Państwa, ja też uważałem, że dla bezpieczeństwa procesowego i też dla bezpieczeństwa później rozliczenia tych środków unijnych zasadne jest naliczenie, nawet ryzykując troszkę tymi odsetkami, no trudno, ale naliczenie jakby, znaczy nie ograniczanie tego naliczenia, jakby nie, tylko po prostu takie ujęcie całościowe tego, żeby później nie było zarzutu, bo proszę Państwa, no, gorszym wiele byłoby zarzutem, żeby my bezprawnie wypłaciliśmy podmiotowi niezgodnie z umową środki z dofinansowania unijnego. Taka była alternatywa. Oczywiście było tutaj pewne ryzyko, ale tutaj, proszę Państwa, znaczy prawnie rzecz biorąc, po prostu nie było innej drogi. A proszę Państwa, no, sąd uznał tak, ja uważam, jest to oczywiście prawomocny wyrok, mamy obowiązek go wykonać. Chociaż no, ja ten wyrok jakby uważam, że sąd może to, że uwzględnił w około 20% rację gminy, to trochę za mało. Być może ja nie twierdzę, że powinien w 100%, ale proszę zrozumieć, w pewnej sytuacji procesowej, jeżeli konstruujemy, powiedzmy na początku, obliczamy karę umowną, która jest, no to jest matematyka, jest ileś dni opóźnienia, razy stawka za dany dzień opóźnienia i to po prostu wychodzi dana kwota i to się nie da tutaj nic jakby innego zrobić. To by było niezgodne z umową bezprawne. I w tym momencie my byliśmy zmuszeni, to nawet mieliśmy świadomość, że być może będzie po prostu proces sądowy, ale jakie mieliśmy wyjście? Zarzut nieprawidłowego rozliczenia środków unijnych i zapłaty zbyt dużej kwoty na rzecz wykonawcy? I jeszcze jedna rzecz, proszę Państwa, bo tak, wyrok jest prawomocny. Ja bodajże 20 chyba 5, jeśli nie pamiętam, listopada, wystąpiłem oczywiście o doręczenie wyroku wraz z uzasadnieniem. No niestety, jak do teraz tego sąd ma, no, to jest 14 dni na sporządzenie wyroku. Jest to termin instrukcyjny, który nie wiąże sądu, jakby. Podejrzewam, że w tej sprawie być może po prostu pani sędzia, i tak jest, tak często w praktyce bywa, po prostu wystąpiła do prezesa sądu o przedłużenie tego terminu. No do czego ma prawo i być może, tak się domyślam, bo nie mam tej informacji, ale na to wskazuje pewna jakaś moja praktyka sądowa. I myślę, że lada dzień ten wyrok będzie już to uzasadnienie. Ja wtedy będę mógł więcej powiedzieć to, co pan radny Czuj pytał a propos uzasadnienia, bo też nie chcę snuć jakichś po prostu domysłów. Więc po prostu, żeby państwo mieli świadomość, jakie były okoliczności całej tej sytuacji. I po raz kolejny, ostatni, już jakby nie będę państwa więcej męczył swoją wypowiedzią, ale to my naliczyliśmy kary, sąd uznał, że za duże. My nie płacimy żadnej kary. My oddajemy część pieniędzy, które w formie kary nie wypłaciliśmy Eltastowi. Dziękuję bardzo.
Radny Mariusz Czuj.
No ale panie mecenasie, uzasadnienie było w pierwszej instancji, a myśmy po 8 lutego no, nie wiedzieliśmy o tym. Nie wiem, skąd ta tajemnica. Nie wiem, czy to było tajemnicą, niedoinformowanie, tak, bo nie trzeba było jeszcze płacić, bo odroczenie było, no jednak od 8 lutego był wyrok pierwszej instancji i radni nic nie wiedzieli o tym, tak? A pierwsza instancja, sąd pierwszej instancji również dał uzasadnienie, myślę, tak? Czy mógłby pan mecenas go przytoczyć to uzasadnienie z pierwszej instancji? Bo ja podejrzewam, że uzasadnienie sądu drugiej instancji jest bardzo podobne do pierwszej, skoro podtrzymał. Dziękuję.
Więc szanowni państwo, panie radny, no, pan radny użył słów, że pan radny podejrzewa. No ja powiem tak, nie chcę się wypowiadać na temat, jaki będzie wyrok drugiej instancji, bo ja no nie mogę się odpierać na podejrzeniach. Bo później państwo też mogą mi zarzucić, że no powiedział pan coś, a później wyszło inaczej.
Przepraszam, panie mecenasie, nie podejrzewam, proszę o podanie uzasadnienia sądu pierwszej instancji.
No ja w tym momencie na pamięć nie znam uzasadnienia. Jeżeli państwo sobie życzą, ja je udostępnię, nie ma problemu, państwo się zapoznają. No ja jakby, znaczy co mam je zacytować, czy no nie rozumiem jakby do końca. No sąd uwzględnił część zarzutów, część nie uwzględnił, żeśmy się odwołali.
Ale jak to uzasadnienie ma na piśmie z sądu pierwszej instancji?
No mam na piśmie, ale nie znam go na pamięć.
My życzymy sobie takiego uzasadnienia, żeby je znać.
Bardzo proszę. To ja proszę w odpowiednim trybie, nie ma problemu.
Pan burmistrz jeszcze chciał. Proszę, panie burmistrzu.
Ja tylko się odniosę, bo pan radny użył sformułowania jakaś tajemnica, więc to nie jest tajemnica, to jest normalne działanie urzędu. Mamy codziennie po każdy z wydziałów, swój zakres działania, prowadzi wiele czynności, wiele decyzji zapada, wiele jest postępowań administracyjnych. To po prostu jest działanie jakby takie bieżące urzędu, przecież tu nie ma nikt przed państwem żadnej tajemnicy, także nie chciałbym, żeby było w jakiś sposób tak to odbierane. I tyle tylko.